Ja xwikusiax Queen. Cześć, witajcie z tej strony ja xwikusiax Queen, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Granny. Tutaj podgłośnimy.
Mogę pograć na tablecie?
Jest to gra. Musimy... O, ja mam tu na easy. Jest to taka gra, że musimy uciec z domu babci. Oczywiście ja z tego domu raczej nie ucieknę. No bo nie.
Ale ja mogę.
No bo nie umiem w to grać, ale postaram się pochodzić po domu.
Ja umiem.
To jest straszna gra. Wow. Jak sami to może opiszę. A więc no.
Ale mówię ci jedno, od razu wychodź z pokoju.
Niech nam to się załaduje.
Od razu wychodź z pokoju.
Postaram się od razu wyjść z tego pokoju. Oddaj.
Ja mogę ci.
Pierwszy dzień pierwszy.
Ja mogę ci wyjść.
Ja sobie tu wyjdę sama, bez pomocy mojej ukochanej siostrzyczki, która tak o mnie dba.
Mogę pograć na tablecie? Mogę pograć na tablecie?
Ojej, ojej, ojej.
Mogę?
Coś mi się tu zadziało.
Mogę pograć na tablecie, czy nie? Mogę?
Ja sobie to tu dropnę. W ogóle pokażę wam na razie, jak ona wygląda.
Mogę pograć na tablecie, czy nie?
O, ja tu sobie drzwi otworzę.
Mogę? A wiesz,
No i tak mniej więcej ona wygląda.
że i tak można samemu otworzyć drzwi.
Wiem, ale ja chcę tutaj widzom na razie pokazać, jak ona wygląda. On tutaj tak wygląda pokoik pierwszy.
A mogę pograć?
I ona sobie tu... Aha, subcie pułapka. Dobra, idź stąd już, babko. No idź, baba.
Ona się chyba zacięła. Zobacz, bo ona się zacięła.
Na pewno.
Nie, jednak nie.
Widzisz, wolałam poczekać. O, znikła. Czemu tak? Aha.
Bo tam chciała
Ona tam poszła.
wyjść, bo ja nie boję się. Na dół czy do góry tylko powiedz. Jeśli
Okej.
na dół, do góry.
A więc tak. Niech tutaj wyjdę.
Uciekaj! Nie!
Nie zauważyła chyba.
Tak!
Nie.
Tak! Nie?
Ale ślepa.
Co?
Co ty? Ale ty masz farta, no serio.
Oh my god! Ale się przestraszyłam. Tu obok jest moja siostra. To ja zaczęłam piszczeć. A ona, kurde, ona mnie uratowała. Ona zaczęła mi sterować telefonem, no. <laughs>
Ja się nie boję tej babki, no nie?
No to może ja ci oddam to. Proszę, oddaję ci to. Graj. Gdzie ona? Tam na dole. Nie przyjdziesz. A pułapka to zaraz ją zawoła. Szybko, bo ona zaraz przyjdzie. Uciekaj na razie do szafy.
To łóżko szybciej będzie. Ona tu chyba przyjdzie. Mniej więcej chyba. Chyba dropnę.
Idzie, idzie, idzie.
Nie idzie.
To jest takie stresujące, to jest taka stresująca gra.
Mnie to tam nie stresuje, no bo ja dużo razy Granny grałam i nie boję się.
Postawiła kolejną.
No kurde, co za baba. Chyba sobie pójdziemy pierw na dół. O, no jednak zmiana planu. Bo ona gdzie poszła? Skręciła. To pierw sobie poczekamy, bo ona poszła do tamtąd. To wtedy jak ona wyjdzie stamtąd, to zobaczymy, gdzie ona pójdzie. Bo to mnie właśnie ciekawi, czy gdzie będziemy mogli pójść, bo jeśli tam, to pójdzie do góry tam, a jeśli tu, to pójdzie na dół albo do łazienki. Właśnie sobie poczekamy, bo mnie to właśnie interesuje. Ona tam sprawdzi, pójdzie, a my sobie chyba dropniemy, bo ona coś tu nie chce iść. O, postawiła pułapkę. Gdzie idziesz, babo? Baba idzie gdzie? Aha, tam. To okej, wychodzimy.
Dropnij to.
Dropniemy sobie. Dropniemy. Dropnij. I ona sobie tu pójdzie. Przyjdzie.
No i widzicie, jakie jej te gały niemiłe. Niemiłe. Nie. Ona to jakaś ślepa i głucha chyba. Tym razem, gdzie ona pójdzie, wolę, żeby na dół. A w sumie sama nie wiem. Bo i to miejsce, i to miejsce ciekawe. No następna pułapka. Ona oszalała z tymi pułapkami.
No i znowu do góry idzie.
Okej, to sobie pójdziemy. Poszła?
Zwaliłaś! Uciekaj!
Nie ma.
Oh my god. Ona cię chyba zauważyła.
Nie. O, tu poszła. Co za ślepa baba. Ale serio, ja nie chciałam tego zwalać, no nie? Ale dobrze, że to jest zwalone, bo ja nie chciałam tego zwalać, na serio. Gdzie poszłaś, babo? Teraz na dół. Następna pułapka. Ona szaleje z tymi pułapkami. Właśnie teraz sobie zobaczymy, gdzie ona idzie. Ona jest bardzo powolna. Okej. My sobie tu pójdziemy. W pewnym stanie. Teraz się do skrzyni chowamy. Potem sobie pójdziemy do łazienki. To zrobimy to. Pierw czekamy na naszą babkę. Nie wiem jak wy, ale ona jest powolna jak idzie z miejsca, a szybka jak idzie po kogoś. Więc ta gra trochę oszukuje. Śmieje się nie za bardzo, nie za ładnie. To mnie, w którą idzie? Aha. Idź, stara babo. No i następna pułapka. Co z tymi pułapkami? Teraz sobie nagrany, poczekamy, bo to było takie głośne. O, widzę jej pałkę. Śmieje się jak stary babsztyl.
Szybko chowaj się. Chowaj się. Szybko. Szybko! Kucaj! Zamykaj! Kucaj! Ona cię znajdzie! Ona cię znajdzie!
No, serio mnie nie znajdzie?
Nie znalazła mnie chyba. Bo jesteśmy strasznie cicho. Następna pułapka, co za baba. Staniemy. Poszła? Poszła ludziska? Okej.
Coś tam chodzi. Kuc.
Ona mnie nie zauważy, ona jest ślepa. Ona jest ślepa. Ona mnie nie zauważy, rozumiesz?
No ale ktoś tam coś robi.
No tak, raz kiedy grałam, no nie?
To weź.
Co?
Otwórz.
Po co nie? Ona mnie zabije, jeśli tam jest w ogóle. Bo ktoś tam coś robi, no nie? A co jeśli ona sra? Co ona tam robi?
To ona tam jest?
Chyba tak, widzę jej koszulę, no nie? A to jej koszula, no nie? To. Albo koszula, albo...
To kibel.
A ta muzyczka jeszcze mnie tak stresuje. Otwierać czy nie?
Tak.
Okej, to najwyżej pierwszy dzień, no nie? A w sumie raz się żyje. Nie ma jej. To dobry momencik, żeby zmyknąć sobie.
Szybko do góry. Szybko, szybko!
Pułapka. Koniec.
A!
Ty
O nie.
się na serio boisz?
Tak!
To dopiero pierwszy dzień, ale musimy...
Kolejny odcinek będzie, jak moja siostra sama będzie grała. Wow.
No bo ja się nie boję, lol, no nie?
No.
I od razu teraz sobie drzwi otworzymy. Bo ja tak robiłam u Nikoli i daleko zaszłam. I sobie teraz pójdziemy na dół. Ja sobie idziemy, idziemy. Idziemy, idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy.
Super, że coś zwaliłaś.
Czemu łapa? Gdzie to było? No i tu nas nie złapie na razie. Więc sobie idziemy, idziemy.
Tu ona nie może wejść?
Może. To mnie właśnie tak bardzo stresuje. I co to jest za hałas? I te jej zdjęcia, jakie są brzydkie.
Nie polecam, no nie.
<gasps> Zwaliłaś zdjęcie. Chowaj się. Chowaj się. Szybko!
I tutaj kucam.
Kucnij.
I się nie odwracam.
Odwróć się. Za drzwi.
Nie, bo ona mnie tak, jak będę wiedziała, że ona wchodzi, to od razu tak, bo jak tak, to ona szybciej może znaleźć i to właśnie, bo ja to odkryłam niedawno, no nie? Ludziska, ale pierwszy raz tak daleko zaszłam. No nie pierwszy, ale raz jakimś cudem zaszłam do auta, bo ja zawsze nie pamiętam, gdzie to się szło. No i to jest właśnie niedobre. Ludziska, ona idzie chyba. Bo coś tam słyszałam, no nie? No na filmiku to niby, że łatwe, łatwe. Ale jak się gra, to bardzo trudne. I tu bardziej podsuniemy się. No gdzie ta baba? Ona następną pułapkę zostawiła.
To weź otwórz i zamknij.
Okej. No co? <laughs> Ale to jest zabawne.
Tam byłam słychać.
Ale to jest zabawne. Naprawdę zabawa po prostu. Ale coś tam jest na stole. Coś tam jest. Coś jest tam, na serio, ja to widzę.
Wychodzisz?
Z czego?
Na tego pomieszczenia.
Tylko zobaczę z chęcią, co tu jest, no nie? I sobie to dropniemy. Gdzieś tu.
Szybko zamykaj.
Kuc. I już. No sobie możemy drzwi otworzyć, żeby jej to ułatwić i się odwrócić. No. I to jest na razie jak dla mnie łatwizna, ale zobaczycie, jakaś końcówka, ona jest straszna, jeszcze się do niej
Tak. No niestety zaraz będziemy musieli kończyć odcinek. Jeszcze Madzia nam się tu specjalnie zabije. I ci się specjalnie zabije.
kilka razy.
Teraz. I ci się specjalnie zabije.
Gdzie to jest? Gdzie ta baba? Babo. Ja do niej podejdę z chęcią. Ale czekaj na mnie. Ty mięso.
Bum!
Dziękuję.
I tym miłym akcentem możemy zakończyć dzisiejszy odcinek.
Ale nie.
Moja siostra zaraz się bierze do nagrywania następnego. A więc do zobaczenia w kolejnym odcinku.